Pokój dobro, zaczynamy kolejny odcinek ogłoszeń, tym razem bardzo krótkie ogłoszenia będą to. Mianowicie, pierwsza rzecz, najważniejsza, to już jutro w piątek rozpoczynamy rekolekcję Walka duchowa, czyli część druga, jak bronić się przed złem. Rekolekcje będą odbywały się wieczorami o godzinie dwudziestej pierwszej, piątek, sobota, niedziela. Tak jak ostatnio, część pierwsza, dwa tygodnie temu, tak i druga, ta sama godzina, żeby łatwiej było się mm, skoncentrować, kiedy już wszystkie sprawy domowe, no w większości są pozałatwiane. A więc y, w takim razie już jutro, dwudziesta pierwsza, y, spotykamy się na pierwszej katechezie. Jeśli ktoś chciałby jeszcze się zapisać, no to jak najbardziej zapraszamy, można to zrobić. Przy czym trzeba wysłać maila na adres rekolekcje małpa d m k kropka p l. To jest adres, na którym też wszystkie informacje potrzebne y, otrzymacie. Czyli rekolekcje małpa d m k kropka p l, ten adres internetowy, tfu, ten adres mailowy mm, potrzebny jest do tego, żeby zapisać się na nasze rekolekcje. To jest ta sprawa pierwsza i podstawowa. Dalej, y, zapraszam także bardzo pięknie na y, nasze spotkanie, które y, co dwa tygodnie też mamy w piątki. Tym razem o godzinie dwudziestej. Daję słowo przygotowanie. To jest taka katecheza omawiająca wszystkie czytania. Pierwsze psalm, drugie Ewangelię na najbliższą niedzielę. To będzie niedziela zesłania Ducha Świętego, więc będzie się dużo działo. Omawiamy szczegółowo pod kątem historycznym, kulturalnym, społecznym, trochę językowym, tak aby można było łatwiej przy słuchaniu tych czytań, tej liturgii słowa w niedzielę w kościele przyswoić je sobie, a jeszcze bardziej, co jest idealnym rozwiązaniem, żeby można było po swojemu rozważanie jeszcze na przykład w sobotę sobie zrobić przed udziałem w niedzielnej mszy świętej. To są więc te dwie podstawowe rzeczy. Kolejna jest taka, że udało się wreszcie opanować, yy, zainstalować i wykupić to oprogramowanie do yy, streamingu, do tego, żeby na żywo można było nasze programy, nasze audycje nadawać. Przy okazji bardzo serdecznie dziękujemy za wszelkie ofiary z waszej strony, to dzięki nim udaje się nam to wszystko zrobić. Jeśli ktoś chciałby jeszcze wpłacić na naszą działalność medialną, zawsze można to zrobić na stronie franciszkanie kropka t v. Bardzo pięknie dziękujemy także za waszą modlitwę, za wszelkie wsparcie, które okazujecie, za dobre słowa w komentarzach. To wszystko jest dla nas potrzebne, żeby tę naszą działalność franciszkańską, medialną prowadzić. W najbliższym odcinku, który będzie już w przyszłym tygodniu, Spróbujemy porozmawiać z ojcem Piotrem Pliszką, który jest dyrektorem domu rekolekcyjnego naszego w Gdańsku, bo wiadomo, z okazji koronawirusa niestety rekolekcje są odwołane przynajmniej do wakacji, a być może nawet jeszcze dłużej. W związku z tym zapytamy, co z rekolekcjami, które były zaplanowane na wakacje właśnie, czy na jesień, czy odbędą się, czy odbędą się w normalnym rytmie, czy może jakoś inaczej. Poza tym też, jeżeli sytuacja będzie taka, że udział w rekolekcjach tych stacjonarnych będzie utrudniony, to z pewnością będziemy próbować poszerzyć naszą propozycję rekolekcyjną internetową. Na razie także możecie słuchać krótkich katechez, które są mniej więcej tak raz na dwa tygodnie. Ostatnia o cierpieniu odbyła się w ostatni poniedziałek. Można jej oczywiście wysłuchać na naszej stronie Franciszkanie T V, wysłuchać i obejrzeć, a jeśli o wysłuchaniu mowa, to także na SoundCloud można słuchać naszych materiałów oraz na Spotify. Jeśli ktoś chciałby i tam posłuchać, to może nas, Franciszkanów, znaleźć. To chyba tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia, tak sobie myślę. W takim razie zapraszam na jutro na godzinę dwudziestą pierwszą na platformie Zoom są rekolekcje. Tam, jeśli ktoś chciałby się zapisać, potrzeba napisać maila na rekolekcje małpa d m k kropka p l. Bardzo pięknie dziękuję za uwagę. Pokój i dobro.